Jak to dobrze, że Sergio Ramos specjalnie wykartkował się na ćwierćfinały. Problem tylko w tym, że żadnego ćwierćfinału nie będzie. Czegoś takiego jeszcze nie było. W ciągu jednego tygodnia piłkarze Realu zrobili sobie wakacje już w marcu. Przegrana liga i przegrany puchar, a teraz na Santiago przyjeżdża młodziutki Ajax i wyrzuca ich z Ligi Mistrzów. Opowiem wam dzisiaj o kilku naprawdę fajnych ciekawostkach na ten temat. Pociśniemy bekę z Ramosa i zastanowimy się, jak daleko może dojść Ajax. Zostawcie kciuki oraz suby i zapraszam do oglądania. Cudowny był to mecz i cudowny spektakl w wykonaniu Ajaxu. Dla takich wieczorów chcemy oglądać Ligę Mistrzów, no może z wyjątkiem fanów Realu, którzy pewnie zaraz zaczną mnie hejtować. Na pewno przyznacie mi rację, jeżeli powiem wam, że Ajax zasłużenie zakończył tą trzyletnią dominację Realu. Po prostu z przebiegu całego dwumeczu byli lepszą drużyną. Kibice królewskich chyba nadal zastanawiają się, jak to możliwe, że do Madrytu przyjeżdża holenderski zespół w większości złożony z młodych talentów i bawią się piłeczką, robią sobie rulety, a do tego gromią Real cztery do jednego. Zanim opowiem wam o kilku ciekawostkach na temat Ajaxu, może najpierw to, co interesuje was najbardziej, temat Realu. Piłkarze królewskich mogliby napisać poradnik, jak przejebać cały sezon w jeden tydzień. W tamtą środę porażka z Barsą i odpadnięcie z Pucharu Króla, w sobotę druga porażka z Barsą i dwanaście punktów straty w lidze, a we wtorek bęcki od Ajaxu i koniec marzeń o czwartej Lidze Mistrzów z rzędu. I pomyśleć, że te wszystkie porażki miały miejsce na Santiago Bernabeu, to musi być cholernie ciężki teren, skoro nawet Real tam nie daje rady. Na czym oni mają się teraz skupić do końca sezonu? Nie wiem, może jakiś puchar Tymbarka. A tak na serio to zostaje im tylko walka o wicemistrzostwo z Atletico. O tym, jak słaby jest to sezon, może świadczyć taka ciekawa statystyka. Real przegrał w tym sezonie aż sześć meczów różnicą co najmniej trzech bramek. To dopiero druga taka sytuacja w całej sto siedemnastoletniej historii klubu. Widziałem w sieci masę komentarzy na temat tego, że karma wraca i że pierwszy sezon Ligi Mistrzów z V A R-em i Real od razu odpada na jednej ósmej. Moim zdaniem wcale nie chodzi tutaj o V A R, tylko o ogólną sytuację w klubie, o której zresztą już nie raz wam opowiadałem. Jak ma być dobrze, skoro Perez przespał ostatnie okienka transferowe, zgarnął kasę za Ronaldo i co sobie myślał, że nie trzeba go nikim zastępować? Jak ma być dobrze, skoro Bale został wygwizdany przez własnych kibiców, zanim w ogóle jeszcze wszedł na murawę, aby zastąpić kontuzjowanego Lucasa Vazqueza? Ronaldo z Zidanem zabrali razem ze sobą koronę Realu, a wielki kapitan Ramos to już w ogóle zakopał ją pod ziemię. To, co gościu odjebał z tą żółtą kartką, dopiero teraz śmieje się z niego cały świat. Nie wiem, czy wiedzieliście, ale w czasie meczu Ramos nagrywał sobie film dokumentalny na temat swojej kariery prosto ze swojej V I P loży oklejonej szyldem S R cztery. Kamery miały nagrywać jego reakcję na to, co dzieje się na boisku. Coś czuję, że niezły będzie to filmik, skoro zaraz obok loży Ramosa kibice Ajaxu śpiewali Ramos a la playa i dziękowali mu za to, że pomógł ich zespołowi w awansie do ćwierćfinału. Myślę, że będzie to najlepsza nauczka dla wszystkich, którzy w przyszłości będą chcieli się specjalnie wykartkować. W ogóle nie rozumiem, dlaczego Ramos tak zlekceważył Ajax, skoro już w pierwszym meczu pokazali, że w piłkę to oni grać potrafią.
Widziałem też takiego mema, co zrobiłby Ramos, gdyby był wczoraj na boisku. To samo co w meczu z Barsą. Motywowałby kolegów, by nie pozwolili Ajaxowi zdobyć piątego i szóstego gola. Hashtag beka z Ramosa. Najlepszym podsumowaniem tego meczu w wykonaniu Realu może być ta akcja. Zobaczcie sami. Wracając do Ajaxu, nie wiem czy wiecie, ale zanim w ogóle jeszcze zagrali w fazie grupowej, musieli przedzierać się przez mecze eliminacyjne. Wczorajszy występ Dusana Tadicia był moim zdaniem najlepszym indywidualnym występem w tegorocznej edycji Champions League. O tym, jaki koncert na Bernabeu zagrał Tadic, może świadczyć fakt, że jako dziewiąty piłkarz w całej historii został nagrodzony od dziennika L'Equipe najwyższą możliwą notą, czyli dziesiątką. Przypomnijcie sobie, jak zaraz po meczu z Bayernem mówiłem, że ci chłopcy z Amsterdamu mogą sprawić w tym sezonie nie lada niespodziankę. Teraz pozostaje pytanie, co Ajax jest w stanie osiągnąć w tym sezonie. Jeżeli pokażą taką grę w ćwierćfinale i będą mieli odrobinę szczęścia w losowaniu, to kto wie, jak daleko zajdą. Jeżeli nie teraz, to kiedy, skoro po sezonie na pewno zostaną rozkupieni. Najlepszym tego przykładem może być De Jong, który jeszcze w zimowym okienku podpisał kontrakt z Barceloną. I tutaj taka ciekawostka. Frenkie zdradził, że gdy podpisywał umowę, włodarze Barsy prosili go, aby wyeliminował Real z Champions League. Najbardziej w tym wszystkim szkoda mi Viniciusa. Te łzy były moim zdaniem przejawem tego, jak duża część gry Realu spoczywa na barkach dziewiętnastoletniego skrzydłowego. Po badaniach okazało się, że Brazylijczyk zerwał więzadło w stawie piszczelowo-strzałkowym i zwykle przerwy przy takich kontuzjach trwają około dwa miesiące. Niewykluczone, że Vinicius nie zagra do końca tego sezonu. Oby tylko ta kontuzja nie miała wpływu na dalszy rozwój jego kariery, ponieważ moim zdaniem jest on chyba największą nadzieją kibiców Realu. Do tej sytuacji nie będę się odnosił, ponieważ widzieliśmy tyle, co sędzia na warze. Musicie pamiętać, że piłka jest okrągła, poza tym jeżeli nie ma stu procent pewności, arbiter powinien podtrzymać boiskową decyzję. Zresztą co to zmienia, skoro Real i tak musiałby zdobyć dwie kolejne bramki. W tym momencie kibice Los Blancos muszą mieć nadzieję, że przed następnym sezonem dojdzie do prawdziwego trzęsienia w klubie. A co wy o tym wszystkim myślicie? Czy Mourinho wróci na ławkę trenerską Realu? Zapraszam do dyskusji w komentarzach, a jeżeli choć trochę zgadzasz się z moją opinią, zostaw łapkę w górę. Przypominam, że przed nami kolejne mecze Champions League. Jeżeli szukacie typów lub po prostu chcecie o nich porozmawiać, zapraszam was na największą w Polsce grupę bukmacherską Zawód Typer. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pio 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 piąteczka.